Siemaneczko mordeczki, z tej strony limonka.pl, a dzisiaj jestem u was, dokładnie u was, ze względu na to, że jakby wam to pięknie, ładnie powiedzieć, robimy kolejny opening z orbów, czyli z kul wróżkowego dworu 2023. Mam ich 66. Mamy 4 skrzynki doskonałości, mam skrzynkę zwykłą, mam dwie torby, ekskluzywny pakiet, kapsułę, to chyba tyle. Może zaczniemy najpierw od skrzynek, bo będzie łatwiej. Co nam tu robi? Koma Królowej, Boże Święty. Nie lubię tego skina. Dobra. Wiktor w samo południe. Jakbym jeszcze grała Wiktorem. Asha z Freljordu i ją mam. Więc pójdzie na rol. Zamknij pizdę. Mam Sorakę Duchowej Górski, to ona mnie prześladuje. Pewnie będę musiała nią zagrać w któryś tam dzień. 525 esencji. Plus jeszcze esencję dostaliśmy za odebranie tego. Kapsułkę bohatera sobie otworzymy. Yasuo, Jinx. Przemienimy, bo mamy oczywiście... Dobra, te torby zostawiam, bo będzie pradawny Bóg Nocturne. Riven Złamanego Przymierza, ładnie. To znowu skin do Rivenki. Project Ashe. Mam ją. Katarynkę z Bilgewater. Fiora z Wróżkowego Dworu, to muszę sobie ją wziąć. Ziggs Odyssey, dobra. Teraz myślę, że po 10. Czarodziejka Gwiazda Kali. Fajnie. Miałkaj. Znowu ta Katarina. Mam tą Katarinę. Mam tą Wayne. Adept Arcanus Shaco. Fajny skin. Sona z Gyukin. Kalista Maruderka. Urgot Rzeźnik. Słodka Gorzka Lulu. 20 esencji. Pięknie. Kolejne. Prezydentka Ari, ja ją mam. Draven, Draven. Zniszczony Draven, mam go. Statua Karthus. Mały rycerz Amumu. Bzumi. Z SKT1 Kalista. Bart Bart. Swain z frontu. Nie, nie lubię tego skina. Nowy skin do Milio. Wow. Wow, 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 wow. Dobra. Kelly z Pentakill, trzeci Lost Heart. Księżycowa Bestia Fiora, to jest ładny skin. Cho'Gath ze zwoju Shanghai. FPX Gangplank. I Blitzcrank. Księżycowa Bestia Jarvan czwórka, to jest kolejny epic. Ten opening się robi coraz dziwniejszy. Urgot Rzeźnik. Gragas Wanda, to może esencja będzie.
Dupa, esencji nie ma tym razem. Lodowa smoczyca Shyvana. Shyvana. Lissandra na kosmofazie, którą mam. Ken zwiastun nocy. Czarująca Yumi. Fajny skin do Yumi. <gasps> O, Sona z psychooperacją jest fajna. Tresz duchowego rozkwitu, którego mam. Jarvan, 4 mrocznej gwiazdy, ładny. Akali z KDA, wow. Boski król Garen. Torba. Coś musi być więcej. Zamaskowana Evelynn. Malphite z Rafy Koralowej. Łamacz serc Lucian. Gragas. Master. Master G Krwawego Księżyca. Arcade Caitlyn. Znowu Sona. Caitlyn na Safari. Zły Wiktor i 10 esencji. Znowu torba, fajnie. SKT1Z. Czarodziejka Gwiazd Nilach. To jest jedyny skin do Nilach, a ja mam ją kupioną. Basenowa Fiora. Dżin Krwawego Księżyca. Rozrywkowy Księg Xiao. Jace Bojownik. Porcelanowy Amumu. Koszmarny Trynda. Korki jeździec Urfa. Aris Sabatu. Mam ją. Esencja. Dobra. Tak, najpierw sobie to zrobiłem porządek taki mniej większy. I teraz tak. Trochę dużo skinów poleciał. Alfabetycznie wartość można aktywować. Nie no, dobra, rzadkość. Dobra. Wymień. A kalkę sobie zostawię, to mam. Rivenką nie gram. Może coś dropnie fajnego. Action Hacker. Dobra. Shaco nie będę grała. To mam. To mam. Esencja. Jhin Malzahar. To miał być fajny opening, nie? Fiorka. Akali zostawię. Yuumi mam fajnego skina. Cho'Gathem nie gram. Porcelanowa Kindred. Pięknie. Yuumi. To sobie zostawię. Nie gram Gangplangiem. Czerwona może sobie Jace'a. Nie. Jace'em też nie gram. FPX Lisy. Fajnie. Dobrze, do Lisinka mam. To mam. Kane'em nie gram. Czerwonym nie gram. I nie mam.
Świąteczny, no fajnie. Dobra, to zrobimy sobie tak. To też. Do Kelly mam lepszego skina, bo psychooperację. Do Mastera też mam fajnego skina. Miakaja nie gram. Milo se zrobię. Bo Milo właśnie ostatnio wyszedł Milo. I Milo jest taką postacią support, nie support, ale jakby to pięknie wam powiedzieć, jest fajne. I to jest pierwsza chyba jego skórka, jak dobrze wiem. Więc skórka do Milo jest. Amumu mam dużo skinów. To jest. Do Nocturna też mam skin. Xingxiao nie gram. Sorakę mam. Wiktorem też nie gram. Dravena mam. Bard. Do Barda mam słodkiego skina. Kaitinko mam też super fajniejsze skiny niż to. Do Corkiego tak samo. Tą Lux akurat mam. Tą Ashkę akurat mam. Malzahara nie chcę, bo nie gram Malzahara. Znaczy do Malzahara fajny mi skin ten mrożący mi wyszedł. Dobra. Kolejny Gragas. To na pewno nie, bo do Katariny mam już piękny skin wróżkowy. Kog'Mawem nie gram, jak widać. Tryndamere też mam fajnego skina. Shivanka mam. Malphite mam mechę, więc to mi wystarczy. Tutaj tak samo. To mam prezydentkę, jestem ogólnie mainem Ahri, więc nie zdziwcie się. Wayne ma lepsze skiny typu Project. Do Zeda też mam fajnego skina. Lulu. Sona. Posiadam do Karthusa. Swain. O nie, Swain też ma jakiś Urgot. Nie, Urgotem też nie gram. Tutaj też coś nieco. Ewelinkę mam już też. Tutaj tak samo. Ziggs mnie korci. Lissandra w Kosmofadzie. Dobra. Lissandrę sobie zrobimy, bo dużo gram na midzie teraz. Ostatnio i Lissandrą kieruję, więc będę miała drugi skin do niej. Fiorkę na pewno zrobię, bo też Fiorką zaczęłam grać. Dobra. Nilach to tym bardziej, bo zaczęłam się ostatnio, chciałam się nauczyć i stwierdziłam, że wezmę ją. To możemy potem ją dać. Akali Skadalout, oczywiście.
To tak, to mam. Akshanem nie lubię grać i nie grałam nigdy. To jest jedna ta. Czarodziejka Gwiazd Akali. Najdroższy skin, który wyszedł, bo to jest nowy skin do Akali i chciałabym ją mieć. Sona to tym bardziej, bo Sony też mam kiepskie, a to jest legendarka. Do Ziggsa. Do Ziggsa na pewno, bo nie mam skórki do Ziggsa po pierwsze. To jest epicki. Dobra, do Fiory mam w sumie. To tak, to weźmiemy sobie, spuszujemy, to sobie spuszujemy i to sobie też spuszujemy. I Blitzcranka sobie zrobimy. Dokładnie. Okej. I tak to wygląda. Więc bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że się opening spodobał. Nagram odcinek, gdzie gram Milo pierwszy raz, więc do zobaczenia w następnym odcinku z League of Legends.